No jest to miejsce przyjazne, bardzo miłe i dzięki temu miejscu i Bożence moje nogi zaczęły normalnie funkcjonować. Gdzie nie funkcjonowały tak, jak powinny. Nie?
Byłam sceptycznie nastawiona na to, na te zabiegi tutaj, co mąż przyszedł. Natomiast po pierwszym takim zabiegu, który wykonała pani Bożenka, było to coś niesamowitego. Przychodząc do domu, oglądałam te nogi i nie dowierzałam.
A sama terapia bardzo dużo y, polepszyła mój tryb życia, chodzenie i pracę.
Stwierdziłam, że chyba wzięła i czymś zaszyła, bo y, ta blizna, która była na stopie jednej, dosłownie tak jakby się zmniejszała. Jego nogi są w tej chwili całkiem inne, on po prostu jest innym człowiekiem i to wszystko jest przyczyną, do czego doprowadziła pani Bożenka, że jest normalnie człowiekiem, który funkcjonuje normalnie i no jest wszystko okej, no.